Panie wójcie, no, nie wbiliśmy szpadla, a już brakuje, tak? Pod budowę nowego budynku gminy, a już nam brakuje, w związku z tym musimy zrobić przesunięcia w budżecie. Panie wójcie, no, szczytnym celem jest to, że w końcu znalazły się pieniądze, wolne środki na budowę naszych tutaj lokalnych dróg. No niemniej jednak tutaj kością niezgody i jakiegoś niepokoju nie tylko mojego, ale też i prawie połowy Rady jest budowa nowego budynku gminy. Ma pan taką możliwość wycofania się jeszcze z tego budynku, z tego projektu i wycofania się bez poniesienia żadnych kosztów. Nie chcielibyśmy dopuścić też do takiej sytuacji, gdzie zostaną podpisane pewne umowy i będzie za późno, bo potem pan powie, no słuchajcie, ja bym się może i nawet i wycofał, ale już nie mogę, bo to przyniesie nam zbyt wysokie koszty, prawda? Zbyt wysokie koszty ponieśliśmy, zbyt wysokie koszty wycofania będą z tego. Panie wójcie, szedł pan do wyborów z hasłami budowy dróg, prawda, tutaj rozwoju naszej gminy, a zaczyna pan od inwestycji, o której pan słowa nie pisnął nikomu.
Nowy budynek Urzędu Gminy jest mi po to, że ja muszę mieć certyfikat, że budynek ma, jakby to nazwać dokładnie, certyfikat energetyczny.
Ale mieszkańcy nie są z tego zadowoleni.
Ale kto to powiedział, że mieszkańcy nie są zadowoleni?
Mieszkańcy.
U mnie nie był żaden mieszkaniec. Że to, że sześciu radnych po prostu z opozycji mówi pani, że są niezadowoleni z tego, mają prawo. Wolny kraj, wolni ludzie, mają prawo. Jest prawie 4 miliony dofinansowania, trzeba zbudować urząd, tam trzeba zbudować właściwą salę konferencyjną, gdzie będą mogli się ludzie spotkać, minimum 100 osób. My tu nie mamy nawet sali konferencyjnej, no na dobrą sprawę na trzecim piętrze, jak tam starsi ludzie mają wejść?
Nie ma też windy, prawda?
Nic nie ma tutaj po prostu, wyjść awaryjnych. Ja naprawdę nie robię tego budynku, nie robię dla własnej przyjemności. Nie wiem, czy ci, którzy dzisiaj mówią, żebym ja tego nie robił, to co, mam usiąść i siedzieć? Ja tu przyszedłem pracować.
My jesteśmy za tym, żeby gmina się rozwijała infrastrukturalnie, natomiast jestem przeciwny tej inwestycji, która wywołuje wiele kontrowersji i mamy czas na to jeszcze, żeby nad nią się zastanowić wszyscy wspólnie, nie tylko jako radni czy urząd gminy, ale też jako sołectwa czy miejscowości. Dziękuję.
Szanowny panie radny, niech zostanie pan przy swoim zdaniu, ja zostanę przy swoim. Natomiast jak pan mówi, że możemy jeszcze poczekać, możemy jeszcze poczekać, tylko musimy oddać dotację, która wynosi 4 miliony, a za dwa lata czy za rok to jeszcze po prostu dołożymy do tego swoich pieniędzy.
Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę. Za uchwałą głosowało 8 osób, przeciw 5, wstrzymało się 2 osoby. Zagłosowało 15 osób. Uchwała została przyjęta 8 głosami za.